Witam na moim kanale. Dziś zapraszam Was na krótki materiał o moim torze testowym. Jest coś nowego. Fajnie się jeździ kolejkami po podłodze, można dużo layoutów torów zbudować, lecz wygodniej jest na stole. Ja mam do dyspozycji stół o wielkości 220 mm na 840, na którym położyłem sztuczną trawę, ale brakowało czegoś jeszcze. Jak położę na sztucznej trawie tory, wygląda to już przyzwoicie, ale nadal szara ściana mojego salonu przypominała betonowe mury. Stwierdziłem, że zaopatrzę się w tło. Wybrałem tło firmy FALLER z krajobrazem, który widzicie. Na następnych materiałach na moim kanale będę je wykorzystywać, więc zapraszam do subskrypcji. A na tą chwilę na razie i do zobaczenia.